Witam piąteczki numerologiczne. Wy wchodzicie w swój własny piąty rok. I tu się może zadziać, dlatego że wiecie, że piątka jest nieprzewidywalna. Tu się może wydarzyć dużo rzeczy, które są niezaplanowane przez Was i wymykają się spod kontroli. Więc jeśli chcecie mieć jakąś władzę nad własnym życiem, spróbujcie sami planować, spróbujcie troszkę kontrolować to wasze życie. Tutaj może znowu, bo jeszcze ta dziewiątka z roku gdzieś tutaj nad wami czuwa, może powymiatać pewne sytuacje, pewne związki, pomimo że wy tego nie chcecie. Może być tak góra, dół, góra, dół, wszystko się może mieszać. Raz jesteście u góry, raz jesteście na dole. Życie was zmusi już do zmiany pewnych sytuacji. Jeśli się z czymś borykacie, nosicie się, nie wiem, z jakimiś zamiarami, zmiany pracy, zmiany związku, wyjścia z związku, nie wiem, dokończenia czy rozpoczęcia czegoś, tu życie samo na was to wymusi. Także abyście nie byli zdziwieni, to może lepiej byłoby samemu wziąć tą miotełkę i troszkę powymiatać. Wtedy będziecie chociaż mieli odczucie, że macie jakąkolwiek kontrolę nad tym, co się dzieje. W innym przypadku, no niestety nie, możecie być zdziwieni po prostu szybkością wydarzeń, które się pojawią, no i jego zakresem. Pozdrawiam.